Witam serdecznie w dzisiejszym odcineczku. Zagramy sobie w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie na Robloxie. Nie grałem tu, to nie wiem czemu mam trzy dni, jak nie grałem, także nie wiem o co chodzi. Także lecimy tutaj zero pięć. O, bierzemy se. O nie, nie, dobra, czekajcie. pięć se weźmiemy dla pięciu osób. Zobaczymy, czy ktoś bije, czy nie.
O, lecimy z naszymi e, przyjaciółmi. No i tutaj się, co tutaj trzeba robić? Ja nie wiem, co tutaj trzeba robić. Także tutaj e, chyba drzewo, drewno trzeba chyba zbierać, tak mi się wydaje. Także mamy jakąś tutaj e, tą siekierkę, fajna taka, trochę zardzewiała. O, tutaj siekiereczka, ale dobra, tniemy, rąbiemy drewienko. E, dobra, lecimy. O, o, mamy tutaj drewno. O. No i co? Tutaj, tutaj, chyba tutaj trzeba dać. Albo nie, tu chyba. Aha, tutaj trzeba dać drewienko, także lecimy tnąć. Ogółem drewno. Dobra, kolejne tniemy. O tak o. Ogółem. Dobra, to jest więcej tego drewna jest, grubsze są drewna. I lecimy tam podłożyć do naszego ogniska. Level jest pierwszy, pierwszy level. A i musimy tutaj zebrać tyle drewna, musimy tyle włożyć do tego ogniska, także lecimy po drewno jeszcze urąbać. Czekajcie, poprawię sobie mikrofon, sorry za krzesło. Trochę skrzypi, dobra, rąbiemy, rąbiemy drewienko ogółem. No i co, lecimy. O, lecimy, lecimy. Tutaj z tym. Aha, i tutaj, a, myślałem, że już nam drewienka nie dało. Ale się trochę zlagowało, troszeczkę tak e, wolniej to drewienko mu się pojawiło. Dobra, mamy ognisko level drugi. E, także map expanded, czyli większa mapa chyba będzie. No i tutaj tak samo stówkę. Także tam mamy drewno swoje. Także lecimy zebrać drewno. O, no mamy czterdzieści pięć na sto. Także jeszcze trochę brakuje, widzowie. O, tej rzeka. Możemy do rzeki wpaść? Możemy do rzeki. Ogólnie dobra, sobie pozwiedzam mapkę. Tutaj, co to jest w ogóle? Co to jest? Co to jest? Czekajcie, mamy... A co to jest? Oto, oto, co to jest w ogóle? A, to jest jedzenie i co? A możemy chyba na ognisko sobie wziąć? Ale chcę schować. Mm. O, dobra, mamy w ekwipunku chyba, a nie mamy chyba jednak w ekwipunku tego. O nie, noc się robi.
A, bo to jest pasek na jedzenie. Także musimy się schować. A co to jest? A to jest ten worek. Zapomniałem, że e, worek mamy. Ciekawe, e, na co on jest. Dobra, musimy to drewno tam e, włożyć, żeby ognisko się nie spaliło. Ogień się nie zakończyło. Dobra, tutaj hop. O, trzeci level. Znowu powiększenie mapy. O, tutaj możemy se w tym miejscu sprawdzić naszą mapę, jaka jest duża, fajnie to wygląda. Także jest koksuwa. Widzowie, koksuwa jest. Um, także lecimy. O, to jest jakieś duże drzewo, duże, duże drzewo, które nie możemy ściąć. Znaczy, no, z, zrąbać niestety. A już nie możemy? Możemy. Myślałem, że, że nie możemy już ścinać. Bo wcześniej była taka, wiecie, taka, taki kwadrat ten żółty, ale to może na początku, aby coś takiego jest, że wprowadzić do gry, coś robi. Także tutaj ty, do niszczarki dałem drewno. Co jest? Ciekawe, co to robi w ogóle. Czekajcie, można craftować. Co można craftować? Można to, łóżko yy, i można inne rzeczy. Fajne. O, tutaj są poziomy tego craft bencha ogółem. No i fajnie to jest, to jest zrobione. Śruby. E, śruby potrzebujemy i drewno. Jakąś tarczę. Możemy to skraftować chyba. Nie, nie możemy, bo potrzebujemy pięć drewna. Um, nomć. Także lecimy po drewno. O, czekajcie, bo to jest jakaś ryba chyba. To nie jest ryba, ja nie wiem, ty, bo to jakieś dziwne się dzieje z tą wodą ogółem, ja pierdzielę. Mm, widzowie, lecimy z drewnem. Jakby ja nie chcę zobaczyć to, co tam się dzieje, ja nie wiem, co tam się dzieje z tą wodą, bo jakieś dziwne takie... A ryby tam pływają. A to możemy złowić rybę? Czy nie możemy? No nie możemy chyba rybę złoży-, złowić. Tniemy drzewo, bo drzewo jest bardziej nam potrzebne niż, niż ten, niż ryby jakieś. Także let's go, lec-, lecimy tutaj z tym drewnem. No, kładziemy. Gdzie to drewno jest? Co to jest? Skrzynka jakaś. A, to jest pułapka. Na, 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 o, króliczek. Ty, możemy pogłaskać, czy, czy o co z tym chodzi? Możemy zabić króliczka jako jedzenia. Ja nie będę zabijał zwierząt tutaj. Ogółem z e, jakieś inne jedzenie trzeba znaleźć po prostu. Dobra, lecimy. Mamy drugi dzień. Na razie, na razie wszyscy e, żyją. Nie widziałem tego e, łosia.
Dobra, cztery na czterdzieści jeden na sto. Ale to szybko zbierzemy. Czekajcie, bo on jakiś, co to jest w ogóle? Co on daje? Co to jest? Ty? Co ty dajesz? A, jedzenie. Jedzenie, żeby się usmażyło. Fajnie. A, czyli może tu jedzenie włożyć. O, do tego, do tego, tego woreczka. Fajnie w sumie. Mega, mega sztos. Dobra, dobra, lecimy z kładzieniem drewna, kolejnym tym balikiem, żeby tam podłożyć. No, dobra, siedemdziesiąt dwa. I co, tutaj są jakieś, jeszcze jeden jest, balik, lag. Jakby ktoś nie wiedział, lag to jest drewno po, po, po angielsku, Chy-, chyba. No tak to jest napisane w tej grze, że to jest lag. No dobra, to jak małe drewienko to nie, duże trzeba. Duże będzie lepsze. E, dobra, siedemdziesiąt trzy drewna już mamy tutaj włożonego. Także dość sporo. Trochę miałem głos, już mnie trochę głos i tak y, obniżony mam, ale to e, nieważne, widzowie, lecimy dalej z rąbaniem drewienka. Ogółem kolejne drzewo. Lecimy, let's go. Let's go, let's go, let's go. Dobra, dobra, mamy kolejne. No i tutaj noc, noc się zrobiła już. E, nam te drewno nie chce się słuchać. Się zaklinowało, trzeba, trzeba było jeszcze raz e, tutaj wziąć. Dobra, no i tutaj ktoś tego testbencha chyba ulepszył na drugi poziom. No tak. Tutaj możemy jakieś tam y, te zapory, szafki, co jeszcze, skrzynie, kompas, ogródek, from plot. To się nazywa tutaj. I dobrze, to już noc się zrobiła, także trzeba patrzeć. O, tutaj co to jest w ogóle, co to jest? Co to jest, co ty zbudowałeś, panie? A, coś takiego, nie wiem, nie wiem co to jest, tak szczerze, ale fajne. O nie, on mnie zabudował, halo. No i utknęliśmy niestety w budowli gracza. No nie wyjdę teraz, no musimy, musimy tutaj pozostać. Dobra, niestety widzowie, będziemy musieli wyjść stąd, z tego trybu. Nas hop zablokował. Niestety.
Jesteśmy już po pierwszej gierce. Udało nam się przeżyć tylko trzy noce, ale jak na pierwszy raz uważam, że to jest y, dobry wynik jak na pierwszy raz. I co? Jak wam się odcineczek spodobał, to strzelcie suba, dajcie lajka, wbijcie na mojego Instagrama, TikToka i na aplikację Billin. Do wszystkiego będziecie mieć, będziecie mieli linki w opisie. Elo i cześć!